Dzień dobry Państwu. W dniu 15 listopada odbyło się kolejne posiedzenie Rady Nadzorczej naszej spółdzielni, na którym to zarząd spółdzielni przedstawiał sprawozdanie z działalności zarządu spółdzielni za okres trzech kwartałów bieżącego roku. Również w tym posiedzeniu uczestniczyli przedstawiciele spółki cywilnej SAT Plus, którzy przedstawili Radzie, jak i zarówno zarządowi ich propozycje odnośnie pakietyzacji programów emitowanych przez ich sieć telewizyjną. Ja tutaj nie będę szczegółowo omawiał wszystkich spraw związanych z tą pakietyzacją, bo zgodnie z dokonanymi ustaleniami spółka ta wystąpi przed Państwem i przedstawi wszystkie sprawy techniczne, finansowe, programowe, na czym ma polegać ta pakietyzacja, ale tylko w krótkich słowach powiem, że z dniem 1 lutego taka została ustalona data, zostanie wprowadzana tak zwana pakietyzacja naszych programów. Będą to dwa programy. Jeden program krótszy, o mniejszej ilości programów, tak zwany podstawowy, i cena za korzystanie z tego pakietu oscylować będzie około 6 zł. Natomiast drugi pakiet będzie obejmował wszystkie te programy, które są obecnie emitowane, plus kilka dodatkowych programów bardzo atrakcyjnych i cena tego pakietu zwiększonego o 5 programów będzie oscylowała około 23 zł. Ja tutaj szczegółów nie będę omawiał, będą to przedstawiciele tej spółki Państwu szczegółowo omawiali. Tak, że przed naszymi członkami jest alternatywa odnośnie wyboru pakietu tańszego, ale o mniejszej ilości programów oraz pakietu istniejącego plus dodatkowe kilka programów, między innymi Discovery, który będzie programem droższym. Tyle na ten temat. Zarząd przedstawiał sprawozdanie finansowe rzeczowe za okres trzech kwartałów.
Do realizacji tego programu Rada nie wnosiła jakichś większych uwag. Chcę tylko powiedzieć, że plan ten jest realizowany zgodnie z zatwierdzonym planem rzeczowo-finansowym na rok 2000, który był zatwierdzany przez Radę w miesiącu lutym. Wyniki finansowe są dobre. Na dzisiaj mogę powiedzieć, że mamy niedużą nadwyżkę dochodów nad kosztami, co między innymi pozwoliło na dokonanie pewnych korekt planu remontowego. To znaczy zostały dodatkowe wprowadzone zadania remontowe, a spowodowane one były w szczególności z tytułu modernizacji ulicy Żeromskiego, bo po zmodernizowaniu ulicy Żeromskiego cały ruch pieszo-jezdny przeniósł się na tak zwaną naszą małą obwodnicę i z tego tytułu również ta nasza mała obwodnica musiała ulec modernizacji. To, co się Państwo zaobserwowali, już na wiosnę pobudowaliśmy wzdłuż tej małej obwodnicy szereg parkingów, by rozładować problemy postojowe właścicieli pojazdów. To był taki pierwszy element. A drugim elementem, który został wymuszony już po zmodernizowaniu ulicy Żeromskiego, był fakt, że nastąpiło znaczne nasilenie ruchu pieszego i kołowego na tak zwanej małej obwodnicy. Z tego też tytułu, jak Państwo sami zaobserwowaliście, ten ruch stał się ruchem bardzo dużym, uciążliwym i zarazem niebezpiecznym. Chcąc rozwiązać ten problem, zarząd podjął negocjacje z Generalną Dyrekcją Dróg Publicznych w Poznaniu, jak i w Zielonej Górze odnośnie pobudowania ciągu pieszego wzdłuż całej ulicy tej małej obwodnicy, jak połączenie ciągu pieszego budynków Przemysłowa 1, Żeromskiego 4, 6 i 8 z ciągiem pieszym do Mleczarni, a dalej aż do ulicy Lipowej. Nie ukrywam, że po dość trudnych tych negocjacjach zarząd Załatwił, że całe ciągi piesze, o których poprzednio wspomniałem, czyli połączenie piesze ulicy Żeromskiego z dojściem do mleczarni oraz cały ciąg pieszy wzdłuż małej obwodnicy, te dyrekcje zobowiązały się sfinansować z własnych środków. Po naszej stronie pozostała sprawa odwodnienia tego chodnika, a szczególnie jezdni, gdyż chodnik przylega bezpośrednio do jezdni. Stan jezdni nie jest najlepszej jakości, jest szereg kałuż i samochody przejeżdżające przy tym chodniku siłą rzeczy, wjeżdżając w kałużę, no, opryskiwaliby uczestników ruchu pieszego na tym chodniku. Powstał więc problem odwodnienia jezdni i chodnika. I to niestety będzie wykonywała już nasza spółdzielnia. Mając pewne rezerwy funduszu remontowego. Chciałem tu zaznaczyć, że te rezerwy powstały wskutek pewnych oszczędności, gdyż wszystkie zaplanowane zadania rzeczowe wyszczególnione w planie rzeczowym na rok 2000 zostały wykonane i będą jeszcze te, co są w planie, które nie były wykonane, do końca roku będą wykonane. Zarząd po uzgodnieniach i negocjacjach z Komisją Gospodarki Zasobami Mieszkaniowymi naszej spółdzielni wniósł na tym posiedzeniu Rady Nadzorczej korektę o pobudowanie właśnie tego ścieku odwadniającego wzdłuż całej małej obwodnicy oraz położenia nowego dywanika asfaltowego na najgorszym odcinku małej obwodnicy od końca ulicy, od końca garaży przy ulicy Słowackiego aż do pierwszego garbu zlokalizowanego na wysokości budynku Żeromskiego 17. W sprawach remontowych wszystkie prace, które były w planie remontu na rok 2000 są wykonane. Zostały nam w zasadzie tylko dwie pozycje do wykonania i one będą wykonane w najbliższym okresie czasu. Mam na myśli wymiana drzwi w budynkach przy ulicy Konopnickiej 6 i Żeromskiego 13 oraz dokończenie już takich spraw kosmetycznych przy remoncie budynku spółdzielni, no, który notabene był najgorszym budynkiem pod względem wyglądu zewnętrznego na naszym osiedlu. W tej chwili została wykonana nowa elewacja na tym budynku i w przyszłym roku ze względu na szczupłość środków remontowych te roboty będą kontynuowane w przyszłym roku i w ten sam sposób będzie wykonana elewacja na froncie budynku spółdzielni. To by było tyle odnośnie remontów, realizacji planu rzeczowo-finansowego w naszej spółdzielni. Oprócz tego, zgodnie z zatwierdzonym przez zebranie przedstawicieli członków, realizujemy kierunki rozwoju naszej spółdzielni i chciałbym tu podkreślić w szczególności, że w dalszym ciągu spółdzielnia nasza jest spółdzielnią nie tylko eksploatującą, ale również inwestującą. W tej chwili w trakcie budowy jest następny budynek mieszkalny. Jest to budynek o 16 mieszkaniach na pierwszym, drugim i trzecim piętrze, natomiast na parterze zlokalizowane zostały usługi. Na dzień dzisiejszy nie mamy jeszcze pełnej obsady wszystkich mieszkań w tym budynku, także o ile ktoś z Państwa chciałby zaspokoić swoje potrzeby mieszkaniowe, prosimy o skontaktowanie się tutaj w biurze spółdzielni i udzielimy wszelkich wyjaśnień dotyczących terminu, kosztów tej inwestycji. Poza tym na powtarzające się od kilku lat uwagi odnośnie członków zamieszkałych na osiedlu słonecznym o potrzebie budowy garaży, również w tym roku została rozpoczęta budowa garaży pierwszego segmentu o 22 garażach. Cały ten teren, który jest przeznaczony pod budowę garaży, zgodnie z zatwierdzonym planem realizacyjnym, jest przeznaczony pod budowę 94 garaży. Również zostało jeszcze kilka, niedużo, ale kilka wolnych garaży, także członkowie, którzy ewentualnie reflektowaliby na nabycie tych garaży, proszę również o przybycie do spółdzielni w celu domówienia wszelkich spraw formalno-prawnych Z tytułu nabycia tych garaży. Koszt jednego boksu garażowego wynosi 15 tysięcy złotych. Dla szeregu członków zdaję sobie sprawę, że jest to dość znaczna kwota, ale proszę zrozumieć, że to nie jest blaszak postawiony na gołym terenie. Tyle z obecnej realizacji wszelkich remontów i inwestycji. Według naszych prognoz odnośnie środków finansowych na remonty i na utrzymanie zasobów mieszkaniowych zaplanowanych na początku roku został nam jeszcze jeden kwartał i na podstawie dokonanych analiz te wszystkie zaplanowane wartości powinny pod względem rzeczowym na pewno będą zakończone, jak również nie zostaną przekroczone koszty remontów, jak i koszty eksploatacji zasobów mieszkaniowych, które, jak Państwo wiecie, miesięcznie wynoszą złoty 57 od metra kwadratowego. Natomiast skoro już jestem przy głosie, chciałbym jeszcze wspomnieć, że modernizacja tej małej obwodnicy wywołuje u szereg osób pewne kontrowersje, z kolei u szereg osób odbierają to jako rzecz potrzebną i pozytywnie to oceniają. Zdajemy sobie sprawę, że jest to pewne utrudnienie dla ruchu, szczególnie samochodowego, ale intencją Rady, jak i zarządu było wyeliminowanie ruchu pieszego z całego właśnie tego ciągu jezdnego na małej obwodnicy, by zapewnić wszystkim pieszym, a w szczególności dzieciom, bezpieczne poruszanie się po tej obwodnicy. Natomiast ze względu na ograniczoną szerokość tej jezdni musieliśmy postawić również znaki informujące o pierwszeństwie przejazdu, aczkolwiek tutaj uważam, że przy odrobinie minimalnej kultury kierowców nie stwarza to żadnego problemu, bo jest tyle mijanek przy parkingach, że z powodzeniem przy kulturze można udostępnić miejsca osobie nadjeżdżającej z przeciwka. Jedyny problem to problem wąskości parkingów łącznie z jezdnią, gdzie Według uzyskanych informacji, co niektórzy kierowcy, no w cudzysłowie może mniej sprawni, mają pewne trudności z wycofaniem się z parkingu i umiejscowienie swego samochodu już bezpośrednio na jezdni. Sądzę, że to taka moja już prywatna uwaga, bo tak stosuję, ustawiając się na parkingu, najlepiej by było swym samochodem się cofnąć tyłem do parkingu, tak że już przy wyjeździe nie stwarza to zupełnie żadnych problemów. Ale sądzę, że ideą Rady i zarządu było rozwiązanie tego dość newralgicznego problemu odnośnie komunikacji właśnie na tej małej obwodnicy. Ze swej strony serdecznie Państwu dziękuję.
Dzień zaczyna się i kończy w łazience.
Szukasz komfortu, wygody i idealnych rozwiązań? Wstąp do sklepu Instalbud przy ulicy Poznańskiej 35 w Wolsztynie. Znajdziesz tu kabiny natryskowe, umywalki, zlewozmywaki, baterie, kompakty, meble, najmodniejsze i eleganckie dodatki łazienkowe. Komfort kąpieli odnajdziesz w wannie z hydromasażem. Jeśli szukasz taniego ciepła, oferujemy grzejniki Cosmocompact z bardzo wysokim rabatem. Ponadto grzejniki aluminiowe, kotły gazowe, ogrzewacze wody, rury i kształtki PCV, Nipko, PE, PP i miedziane. Zapewniamy miłą i fachową obsługę. Bezpłatny transport, sprzedaż hurtową, detaliczną i ratalną. Wykonujemy również usługi remontowo-budowlane. Zapraszamy do nas.
Stolarstwo Zenon Matysik Powodowo 30 oferuje okna drewniane w systemie Euro 68. Surowiec. Drewno sosnowe i mahoniowe Meranti klejone trójwarstwowo przy zastosowaniu wodoodpornych klejów D4. Konstrukcja. Ramiaki skrzydła i ościeżnicy mają przekrój 68 na 80 mm, co zapewnia dobrą stateczność okien, a system podwójnego przymyku oraz wciskania trwałą uszczelką gwarantują pełną szczelność, dodatkowo aluminiowy okapnik zapewnia odpowiedni odpływ wody. Wykończenie. Ekologiczne farby firmy Sigma Coatings dostępne w szerokiej gamie kolorów lakierów kryjących oraz lazurów ukazujących strukturę drewna. Szklenie. Szkło Float zespolone w zestaw termoizolacyjny, na życzenie szkło refleksyjne, antywłamaniowe, ornamentowe, szprosy wewnątrzszybowe w dowolnym kolorze. Zapewniamy bezpłatny transport oraz montaż. Okna z drewna to powrót do natury, tylko to, co naturalne, może być doskonałe.
Ale pachniesz. Chyba wydałaś fortunę.
Nie, za 14 zł kupiłam w perfumerii Refan na Poznańskiej 2.
14 złotych, muszę tam wejść.
Minibar przy ulicy Lipowej Gajewskich zaprasza na domowe, tanie i smaczne posiłki. Możesz spróbować pysznych zapiekanek, hot dogów, frytek, kurczaków z rożna lub golonki. Nie wiesz, co wybrać? Polecamy specjalność zakładu – chłopskie danie. Bardzo miła obsługa czeka na Państwa pomiędzy 10 a 20. Przygotowujemy także posiłki na zamówienie. Możesz zorganizować też małą uroczystość rodzinną do 15 osób. Polecamy, zapraszamy!